Siemanko, chcieliśmy dzisiaj omówić jeden chyba z najbardziej podstawowych błędów, jaki się pojawia podczas przysiadu.
Siema.
I co ciekawe, no nie występuje on tylko u amatorów, ale bardzo często też u zawodników naprawdę wysokiej rangi, którzy gdzieś sami ćwiczą i nie nagrywają się. Gdzieś to po prostu ta podstawa lubi uciekać i powoduje to, że ten przysiad nie jest raz, że efektywny, a dwa, że bardzo łatwo może prowadzić do kontuzji. Tu pozdrawiam bardzo serdecznie jednego mojego dobrego zawodnika, on będzie wiedział, o kogo chodzi. I dobra, o co tutaj konkretnie chodzi? Chodzi o to, że nie potraficie zrobić hip hinge'u, czyli najbardziej podstawowego wzorca, którym powinniście rozpocząć właśnie przysiad. No, prawidłowy ruch hip hinge'u, czyli taki ruch zawiasowy w biodrze, polega po prostu w taki sposób, jak to Juran wcześniej mówił, co jest tutaj ważne, że między splotem a wzgórkiem łonowym.
Tak jest. Bierzecie sobie punkt u góry, czyli wyrostek mieczykowaty, czyli koniec mostka. Bierzecie sobie koniec wzgórka łonowego, nazwijmy to na nasze potrzeby nad fiuciem. I te dwa punkty są w pewnej odległości od siebie. I kiedy wykonujecie hip hinge, ten odcinek nie może się zmienić, nie może się wydłużyć. A zrób teraz źle, chodź Dawid z tej strony. I mamy cały czas ten odcinek w jednej linii, a teraz jak zrób dobrze, a o widzicie, od razu się wydłużył. I my tego nie chcemy.
Jak to wygląda na sztandze? Zapraszamy naszego modela. Wiąże się to z tym, że większość z Was, przynajmniej takie mam wrażenie, to tak wynika z mojego tam jakiegoś skromnego doświadczenia trenerskiego, że większość z Was po prostu próbuje na siłę zachować pionową pozycję i kiedy wiecie, że biodrem, zrób źle teraz Ilja, że biodro ma wyjść w tył, cyk, to mimo wszystko tu staracie się gdzieś zachować jak najbardziej pionową pozycję i dawaj, i jedziesz już, no, tył. Do czego to prowadzi? Przede wszystkim tutaj kręgosłup nie jest ustawiony neutralnie, tamte kręgi się kompresują w bardzo nieprzyjemny sposób. Jedziesz, no dawaj, zrób kilka takich powtórzeń. Teraz akurat jest pusta sztanga, to nie musimy się przejmować. Zobaczcie, jak mu pracuje to kręgosłup. Wygina się wszystko w tą stronę, na dole z kolei, jako że mięsień prosty brzucha jest rozciągnięty, nie stabilizuje go tutaj, wszystko się zawija i się pojawia batwing. Cyk. Tak to wygląda. W tym momencie, jak to powinno wyglądać? Hop. Przede wszystkim tak. Mocno zaszyty brzuch, czyli tak, ten odcinek tu się nie wydłuża. Ilja teraz sobie myśli, że chce ścisnąć żebra i żeby żebra były jak najbliżej kolców biodrowych. I następnie, kiedy wychodzi dupą w tył, ciach, góra musi się pochylić. To nie musi być duży ruch, to może być dosłownie lekki taki unhinge z angielskiego, ty, no, pokazałem sobie, umiem języki. <laughs> Czyli lekki taki unhinge biodra, ciach. Następnie, jak ja to mówię swoim zawodnikom, jaja między pięty i będzie już wszystko tutaj grało.
Wszystko się też rozwala o to, że macie wbite, że macie mieć skupiony wzrok na jednym punkcie, co jest bardzo dobrą wskazówką, ale to chodzi o wzrok, a nie o głowę. Gałki oczne się mogą ruszać w trakcie. Percepcja jest zachowana, więc Ilia, patrz mi na buta, dobra? I teraz zrób dobrze. Patrzysz mi na buta, ale głowa jest cały czas w ruchu. A teraz zrób tak, że patrzysz tutaj i głowa zostaje.
Pojawił się batwing.
Zaraz zobaczymy. To zrób tak, żeby się pojawił Ilia. <laughs> Jest, no ewidentnie. No ale o to chodzi właśnie, że w momencie, kiedy tutaj kręgosłup nie będzie ustawiony neutralnie, ta krzywizna najczęściej się pojawi gdzieś niżej też, nie taka jak powinna. I zobaczcie jeszcze raz. Ilia, zrób poprawny przysiad teraz. Cyk, zobaczcie, że plecy są proste, są proste, są proste. Hop, zeszliśmy do dołu, nie ma żadnego batwinga. Zrób teraz chujowo. Dupa wywalona, batwing się od razu pojawia momentalnie. Dużo większe ryzyko kontuzji, nie jest tu ustabilizowany i gwarantuję Wam, że jeżeli mu damy 200 kg w tym momencie, ten pierwszy ruch będzie dla niego dużo łatwiejszy niż tym z wywalonym dupą do Instagrama. I przede wszystkim to, co mówię, dużo, dużo większe ryzyko kontuzji, dlatego unikajcie tego i bądźcie zdrowi, progresujcie sobie. Tyle. Piąteczka, pozdrawiam Was.
Dzięki.